Dzień dobry wszystkim na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj zajmiemy się omawianiem drugiej części rozdziału 10 książki Placebo, rozdziału, który nosi tytuł Uczynki wiary. Druga część tego rozdziału zawiera materiał dodatkowy, który ma nam uświadomić, czym są, a czym nie są uczynki wiary. I aby nie przedłużać wstępu, chciałbym zwrócić uwagę na komentarz, którym zakończyliśmy nasze poprzednie spotkanie i od tego fragmentu rozpoczniemy dzisiejsze. Posłuchajmy. Prawda o życiu wiecznym i rozpoczęciu budowy nowego systemu światowego zderzy się ze starym systemem i szatańską obietnicą życia po śmierci. Upadek rozpocznie się od obnażenia i usunięcia Kościoła katolickiego, który jest korzeniem zepsucia oraz deprawacji ludzi. Jego upadek proroczo zapowiedział apostoł Paweł w drugim liście do Tesaloniczan, drugi rozdział, wersety 1 do 7, gdzie jest powiedziane: Co się tyczy przyjścia Pana naszego, Jezusa Chrystusa, i spotkania naszego z Nim, prosimy was, bracia, abyście nie tak szybko dali się zbałamucić lub nastraszyć. Czy to przez jakieś wyrocznie, czy przez mowę, czy przez list rzekomo przez nas napisany, jakoby już nastał dzień pański. Niechaj was nikt w żaden sposób nie zwodzi, bo nie nastanie pierwej, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia. Przeciwnik, który się wynosi ponad wszystko, co się zwie Bogiem lub jest przedmiotem boskiej czci, a nawet zasiądzie w świątyni Bożej, podając się za Boga. Czy nie pamiętacie, że jeszcze będąc u was, o tym wam mówiłem? A wiecie, co go teraz powstrzymuje tak, iż objawi się dopiero we właściwym czasie? Albowiem tajemna moc nieprawości już działa. Tajemna. Dopóty, dopóki ten, który go powstrzymuje, nie zejdzie z pola. Jak wynika z tego fragmentu, który czytaliśmy, już w pierwszym wieku naszej ery, czyli niedługo po śmierci Jezusa, pojawiły się problemy dotyczące z właściwym zrozumieniem czasu i spełnienia obietnicy przyjścia Pana. Paweł podkreśla, że przyjście nie nastąpi wcześniej, zanim nie pojawi się przeciwnik i nie zejdzie z pola powstrzymujący.
Kim oni są i kim oni byli? Powstrzymującymi moc nieprawości byli apostołowie, którzy w czasie, gdy Paweł pisał ten list, żyli jeszcze na ziemi. Nie dopuszczali oni, by ludzie niegodziwi i głupi szerzyli kłamstwa wprowadzaniem filozofii i pogańskich nauk pomiędzy prawdy Boże. Jednakże z chwilą śmierci apostołów i tych, którzy bezpośrednio znali Jezusa i rozumieli Jego nauki, do władzy w zborach doszli za sprawą szatana ludzie niegodziwi, o czym czytamy w kolejnych wersetach. Drugi list do Tesaloniczan, drugi rozdział, wersety 8 do 12 mówią: A wtedy objawi się ów niegodziwiec, którego Pan Jezus zabije tchnieniem ust swoich i zniweczy blaskiem przyjścia swego. A ów niegodziwiec przyjdzie za sprawą szatana z wielką mocą wśród znaków i rzekomych cudów i wśród wszelkich podstępnych oszustw wobec tych, którzy mają zginąć, ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, która mogła ich zbawić. I dlatego zsyła Bóg na nich ostry obłęd, taki, że wierzą kłamstwu, aby zostali osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, lecz znaleźli upodobanie w nieprawości. Kim jest niegodziwiec, o którym tu mowa i który zasiadł na tronie Bożym, oszukując ludzi? Oszustem tym jest Kościół rzymskokatolicki, czyli powszechny, którego Pan Jezus zabija blaskiem przyjścia swego. Duchowieństwo tego kościoła <clears throat> z klasą kardynałów i papieżami na czele od czasów Konstantyna Wielkiego przy pomocy podstępnych oszustw i zbrodni jak chwast rozprzestrzeniło się na ziemi, zasłaniając przed światem prawdę o Jezusie. Zwróćmy uwagę na werset 11 i 12. Przeczytajmy jeszcze raz i skonfrontujemy go z Ewangelią Marka, 3 rozdział, werset 28 i 29. Werset 11 i 12 mówił tak. I dlatego zsyła Bóg na nich ostry obłęd, taki, że wierzą kłamstwu, aby zostali osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, lecz znaleźli upodobanie w nieprawości. I teraz posłuchajmy wersetu z Ewangelii Marka. Zaprawdę powiadam wam, wszelkie grzechy będą odpuszczone synom ludzkim, nawet bluźnierstwa, ilekroć by je wypowiedzieli. Kto by jednak zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu, nie dostąpi odpuszczenia na wieki, ale będzie winien grzechu wieku istego.
Zwróćmy uwagę na werset 28 i na słowa, gdzie jest powiedziane: wszystkie grzechy będą odpuszczone synom ludzkim. Co to oznacza? Oznacza to, że człowiek, który nieświadomie dopuszczał się różnych rzeczy, często zwiedziony i oszukany, taki człowiek ma szansę na zbawienie, na szansę na to, aby został oczyszczony w oczach Bożych. Dlaczego? Dlatego, bo dopuszczając się w sposób nieświadomy różnych niegodziwych uczynków, taki człowiek może zmienić się. Natomiast jest powiedziane w wersecie 29, kto by jednak zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu, nie dostąpi odpuszczenia na wieki. I teraz komentarz wyjaśni nam, czym jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu, z którego nie ma przebaczenia. A jest to nic innego, jak odrzucenie prawdy o możliwości życia wiecznego w ciele, które odbywa się na podstawie wypowiedzianego słowa. Jakiego słowa? Zgodnie z Ewangelią Mateusza, 25 rozdział, werset 46. Idźcie do życia wiecznego. Jeżeli ktoś odrzuci te słowo, dopuszcza się grzechu wiekuistego. Dlaczego? Dlatego, bo w tym momencie nie ma dla niego zbawienia, bo Bóg nie przewidział innego zbawienia dla ludzi. Jeżeli powołuje ludzi i mówi: idźcie do życia wiecznego, to jeżeli człowiek nawet dopuszczał się wcześniej jakiegoś niegodziwego postępowania, ale usłyszy i zrozumie, zareaguje pozytywnie, on może pójść do życia wiecznego, czyli uzyskać stan życia wiecznego. Natomiast człowiek, który choćby postępował w swoich oczach nie wiadomo jak dobrze, jeżeli nie zareaguje na słowo, które mówi: idźcie do życia wiecznego, ten człowiek grzeszy przeciwko Duchowi Świętemu, który go powołuje do życia. Posłuchajmy, idźcie do życia wiecznego. Słowa te wypowiada nowy władca ziemi w sposób duchowy, niewidzialny dla ludzkich oczu, gdyż Bóg jest duchem, którego nie może zobaczyć człowiek. Szatan jest duchem i w sposób niewidzialny sprawuje władzę na ziemi oraz Jezus Chrystus jest duchem, którego nie widzimy literalnie, tylko fizycznie. Nie widzimy literalnie, fizycznie, lecz duchowo. Taki, a nie inny sposób myślenia potwierdza Księga Objawienia, pierwszy rozdział, werset 7, gdzie czytamy: oto przychodzi wśród obłoków i ujrzy go wszelkie oko, a także ci, którzy go przebili, i będą biadać nad nim wszystkie plemiona ziemi. Tak jest, niech się stanie. Co prawda czytamy w pierwszym fragmencie tego wersetu, że ujrzy go wszelkie oko.
Ale jest to werset, który także mówi, a także ci, którzy go przebili. Czyli werset ten potwierdza, że przyjście Jezusa Chrystusa jest duchowe. Posłuchajmy komentarza. Werset ten potwierdza, że przyjście Króla jest duchowe, gdyż w innym przypadku nie mogliby go ujrzeć ci, którzy go przebili, ponieważ nie żyją. Żyją natomiast potomkowie tych, którzy przebili i odrzucili Jezusa, nie uznając go za boski plan zbawienia. I to właśnie oni zobaczą Jezusa, którego ujrzą, czyli rozpoznają po wydarzeniach opisanych w Biblii, a które spełnią się na ziemi. Potomkowie Izraela od czasów Egiptu aż do dnia dzisiejszego nieustannie budują pozycję Izraela zakulisowo, przy pomocy manipulacji finansowych, chcąc doprowadzić do nowego ich zdaniem porządku światowego. Porządek ten ma opierać się na dominacji jednego narodu, w ich oczach wybranego, nad innymi narodami. Tymczasem Bóg zapowiedział inny porządek i zbawienie dla wszystkich wierzących, bez względu na rasę, naród, język, kolor skóry, kulturę, pochodzenie czy pozycję społeczną. Potwierdzają to Dzieje Apostolskie, 10 rozdział, który opisuje wizję nieczystych pokarmów opuszczanych z nieba na lnianym płótnie. Wizja ta kończy się na wersetach 34, 35 i 36. Posłuchajmy. Piotr zaś otworzył usta i rzekł: teraz pojmuję naprawdę, że Bóg nie ma względu na osobę, lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, kto się go boi i sprawiedliwie postępuje. Posłał on synom izraelskim słowo, zwiastując dobrą nowinę o pokoju przez Jezusa Chrystusa. On jest Panem wszystkich. Kolejne wersety tego rozdziału przypominają wydarzenia świadczące o Jezusie. O nim świadczą wszyscy prorocy, iż każdy, kto w Niego wierzy, dostąpi odpuszczenia grzechów przez Jego imię. A werset 44 do 47 dodaje: a gdy Piotr jeszcze mówił te słowa, zstąpił Duch Święty na wszystkich słuchających tej mowy. I zdumieli się wierni pochodzenia żydowskiego, którzy z Piotrem przyszli, że na pogan został wylany dar Ducha Świętego. Słyszeli ich bowiem, jak mówili językami i wielbili Boga. Wtedy odezwał się Piotr: czy może ktoś odmówić wody, aby ochrzcić tych, którzy otrzymali dar Ducha Świętego, jak i my? Zwróćmy uwagę na to, że wylanie czy też zesłanie Ducha Świętego na pogan nastąpiło, zanim zostali ochrzczeni.
Posłuchajmy komentarza. Zesłanie czy też wylanie Ducha Świętego na pogan, zanim zostali ochrzczeni, dowodzi, iż uczynki takie jak chrzest czy obrzezanie nie mają u Boga żadnego znaczenia. Dlaczego? Ponieważ są to tylko symbole, które nie świadczą o wierze, lecz o przynależności. Można bowiem być ochrzczonym lub obrzezanym, a jednocześnie niewierzącym. Uczynki te są więc bez wartości w oczach Bożych, tak samo jak wyznania wiary czy uczynki zwyczajowe narzucone przez tradycję lub otoczenie. Uczynki wyznaniowe nie prowadzą do zbawienia, gdyż nie są dowodem, iż wierzymy Bogu, tylko dowodem, iż wierzymy jakiejś organizacji religijnej, która narzuca taki, a nie inny sposób życia lub postępowania. Uczynkami wiary są uczynki żywe, które nie wynikają z wyuczonych schematów, gdyż w takim razie zbawiony mógłby być każdy stosujący się do określonych reguł. Tymczasem Biblia uczy w liście do Galatów w drugim rozdziale w wersecie 16. Wiedząc wszakże, że człowiek zostaje usprawiedliwiony nie z uczynków, a tylko przez wiarę w Chrystusa Jezusa. I myśmy w Chrystusa Jezusa uwierzyli, abyśmy zostali usprawiedliwieni z wiary w Chrystusa, a nie z uczynków zakonu, ponieważ z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek. Uczynki żywe to uczynki nieschematyczne, które świadczą o naszej umiejętności samodzielnego myślenia oraz gotowości do czynienia woli Bożej z odwagą, niejednokrotnie na przekór otoczeniu i opiniom ludzkim. Takie jak uczynki Abrahama, który wielokrotnie postępował wbrew i na przekór ludzkiej logice, gdyż uczynki jego wynikały z tego, w co wierzył, a nie z tego, co było mądre w oczach innych lub wygodne oraz opłacalne z punktu widzenia ekonomii. Identycznie było ze sprawiedliwym Noe, który nie bacząc na opinie ludzkie i trudy, jakie musiał pokonać, podjął się nielogicznego zadania, które wynikało z wiary, a nie z otaczającej go rzeczywistości. Kompletny nonsens, jakim było budowanie arki na suchym lądzie, okazał się zbawienny dla niego samego, jak i jego rodziny, a śmiertelny dla naśmiewców i wątpiących w postanowienia Boże.
Uczynki żywe to uczynki Rahab, która z odwagą, ryzykując własnym życiem, przeciwstawiła się wszystkiemu, co do tej pory znała i rozumiała oraz czego była nauczona. A uwierzyła Bogu, o którym zaledwie usłyszała, rozpoznając Go w sercu swoim jako Boga prawdziwego, realizującego swoje plany i zamierzenia. Uczynki wiary to uczynki, które świadczą, iż wierzymy, że Bóg poprzez wypowiedziane słowo ukształtował świat. Księga Rodzaju, pierwszy rozdział, werset 3 mówi: I rzekł Bóg, niech stanie się światłość. I stała się światłość. A Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, wersety 1-4 dodają: Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a ciemność jej nie przemogła. Jak w świetle tych wersetów możemy mówić: wierzę w Boga, a jednocześnie dodawać: nie wierzę, że Bogu wystarczy powiedzieć przez usta posłańca: żyj wiecznie, abym żył wiecznie. Jeżeli ktoś nie wierzy w cielesne życie wieczne, grzeszy przeciwko Duchowi Świętemu. W Ewangelii Marka w 3 rozdziale, wersecie 28 i 29 jest powiedziane: Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy będą odpuszczone synom ludzkim, nawet bluźnierstwa, ilekroć by je wypowiedzieli. Kto by jednak zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu, nie dostąpi odpuszczenia na wieki, ale będzie winien grzechu wiekuistemu. I nie ma dla niego nadziei, ponieważ Bóg stworzył człowieka na ziemi i dla ziemi. Wszechmocny Stwórca panuje nad materią w sposób doskonały, a dając Adamowi cechy boskie, pragnie, aby człowiek odzwierciedlał chwałę swego Stwórcy i umiał poprzez myślenie przypominające myśli Ojca zapanować nad kawałkiem materii, jakim jest nasze ciało, utrzymując je w stanie wiecznej młodości, zdrowiu i stanie życia nieskończenie długiego. Uwierz Bogu, iż jest to możliwe na podstawie wiary w siłę i wartość doskonałej ofiary, jaką złożył za nas jako okup Jezus Chrystus.
Nie daj się oszukać diabłu, który obiecuje inne zbawienia. Pamiętaj, że Jezus jest drzewem życia, a Jego doskonałe ciało i krew to owoce życiodajne. Owoce te nie są do spożycia fizycznego, tylko duchowego, gdyż mają pokrzepić ducha, który w nas mieszka, o czym mówi pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział, wersety 19 i 20. Albo czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga i nie należycie do siebie samych? Drogoście kupieni. Wysławiajcie tedy Boga w ciele waszym. Pokrzepiony duch, doznając właściwych myśli, świadczących o ufności w postanowienia i plany Boże oraz świadczące o gotowości i na przekór diabłu budowania Bożego porządku światowego, rozświetli nasze myśli, umysły i ciała. I wyda właściwy skutek, jakim jest umiejętność życia wiecznego i umiejętność współpracy z Bogiem. Planem Stwórcy jest doprowadzenie ziemi do rajskich warunków. Planu tego Bóg nie może zrealizować przy pomocy samolubnych, chciwych i krótkowzrocznych, niewierzących Bogu ludzi, którzy dla chwilowej korzyści własnej, jak szaleńcy goniący za wiatrem, indywidualnie budują namiastki raju według własnych wzorów, wyobrażeń i wartości. Z chwilą śmierci pozostawiają niedokończone dzieła własne i odchodzą w niepamięć razem ze swymi niezrealizowanymi mirażami. A kim chcesz być ty, który słuchasz czy też czytasz w domu te słowa? Czy rozpoczniesz budowę rajskiej ziemi, podążając za słowami życia, czy też odwrócisz się plecami do Boga, mówiąc: nie ma życia wiecznego w ciele, i umrzesz w ułudnej nadziei na spełnienie diabelskiej obietnicy życia po śmierci? Wybór należy do ciebie. Niech się stanie. Na tym zakończymy rozdział 10, który nosi tytuł Uczynki wiary. Jak zawsze na zakończenie rozdziału mamy kilka pytań powtórkowych, które każdy może sobie odczytać w domu i powtórzyć materiał. Na następnym spotkaniu omówimy rozdział 11, który nosi tytuł Melchizedek. Dziękuję wszystkim bardzo i zachęcam już teraz do kolejnego spotkania.